My z Gim cztery wiemy, jak szkoła na nas działa. Wiemy, jak to zrobić, żeby młodzież przyciągała. To jest nasz czwórkowy zew. Działamy tak, bujaniu brew. My z Gim cztery wiemy, jak razem można działać. Wiemy też, co zrobić, aby przyjaźń była trwała. To jest nasz kozacki śpiew. To jest ten upór i gniew.
Mamy to, czego nie ma nikt inny, a nasza wizja ma dobry kształt. Cenimy klimat typowo rodzinny, najlepsze u nas cokolwiek byś chciał. Choć na co dzień krótko trzymani, figlarni narwani jak zwierz. Rzadko ktoś lepszy niż nasz wychowanek, ten kto go spotkał i widział, ten wie.
My z Gim cztery wiemy, jak szkoła na nas działa. Wiemy, jak to zrobić, żeby młodzież przyciągała. To jest nasz czwórkowy zew. Działamy tak, bujaniu brew. My z Gim cztery wiemy, jak razem można działać. Wiemy też, co zrobić, aby przyjaźń była trwała. To jest nasz kozacki śpiew. To jest ten upór i gniew. Nasza szkoła jest najlepsza, bo to czwórka jest. Nasza szkoła jest najlepsza, bo to czwórka, wiesz? Nasza szkoła jest najlepsza, bo to czwórka jest. Nasza szkoła jest najlepsza, bo to czwórka, wiesz?
W gimbazie mamy to, czego nie ma nikt inny. Dla zasłużonych szacunek i tron. Trzy pierwsze dzwonki to nie są kpiny, pomagają trzymać nam pion. A nasza szkoła nie ma kompleksów, bo nie ma powodu ich mieć. Rygorek lepszy niż brak dyscypliny, w końcu każdy na pewno to wie.
My z Gim cztery wiemy, jak szkoła na nas działa. Wiemy, jak to zrobić, żeby młodzież przyciągała. To jest nasz czwórkowy zew. Działamy tak, bujaniu brew. My z Gim cztery wiemy, jak razem można działać. Wiemy też, co zrobić, aby przyjaźń była trwała. To jest nasz Kozacki śpiew to jest ten upór i gniew.
My wiemy jak, my wiemy jak, my wiemy jak. Czego nie ma nikt inny.
I to jest tyle.
Jeszcze raz czy?
Jeszcze raz powtórzymy.
Kuba, do Ciebie kieruję pytanie, jakie wspomnienia wiążesz z naszą szkołą? Co Ci się najbardziej podobało tutaj?
Ja najmilej wspominam zawody sportowe i lekcje W F u. Bęk.
Co tu się dzieje? Jeszcze raz!
Dobry, cześć!
Jaka klasa, współczuję pan stać.
Dominiko, yy, chciałem Ci zadać pytanie, dlaczego wybrałaś naszą właśnie szkołę?
Wybrałam tą szkołę, gdyż słyszałam od starszych kolegów, że jest tutaj bardzo wysoki poziom nauczania, a atmosfera wśród uczniów jest bardzo fajna.
Nasza szkoła nie ma kompleksów, bo nie ma powodów ich mieć.
Jest, przychodzimy.
W równym rzędzie stać do tyłu. Ciekawi w szkole, jakaś
Nasza szkoła jest najlepsza, bo to czwórka, wiesz?
Yeah.
Szczególnie są tu bardzo fajni ludzie, fajna atmosfera, fajni nauczyciele. Jest fajnie.
No, wysoki jest poziom, mamy w ogóle bardzo dobrą bazę. Sala gimnastyczna jest tego bardzo dobrym przykładem. Oczywiście współpraca z nauczycielami jest też dobra, chociaż czasami mamy jakieś tam rozterki, ale wszystko się tutaj da załatwić.
A nasza szkoła nie ma kompleksów, bo
Ja całkowicie podzielam opinię Patryka i Ani i dodatkowo jeszcze chcę dodać, że u nas w szkole organizowane jest także dużo akcji na przykład charytatywnych. Na Dzień Wagarowicza mamy turniej klas drugich, czyli wszyscy są zajęci, trzecie klasy prowadzą lekcje i ogólnie jest dużo fajnych takich imprez zorganizowanych w szkole, także myślę, że każdy powinien przynajmniej... Co ja mam powiedzieć?
Anka, no już...
O właśnie. Uważam, że każdy w tej szkole znajdzie coś dla siebie. Dziękuję.
My wiemy jak, my wiemy jak, my wiemy jak.